Dobrze, że zamknęliśmy. Dobrze, że zamknęliśmy okno.
Siema, Bakteria, Piknik T V. Zapraszam Was na kolejne kibolskie relacje. Arka z Polonią Bytom obchodziła pięćdziesięciolecie zgody. Orange City Boys świętowali dwudzieste urodziny. W Warszawie odbył się hit, jakim jest mecz Legia-Lech, ale dobrą zabawę gościom zepsuli smutni panowie, więc ja już nie przedłużam i zapraszam na piknik. Widzewiacy na sobotnim meczu w Lubinie wypełnili klatkę, która może pomieścić dziewięćset dziewięćdziesiąt osób. Liczba Widzewa była drugą najliczniejszą ekipą wyjazdową w tej kolejce. Goście zaprezentowali patriotyczną oprawę, na którą składało się flagowisko w barwach Widzewa oraz Polski. Do tego odpalili pirotechnikę. Miedziowi na to spotkanie mobilizowali się od dłuższego czasu, a okazją do tego było dwudziestolecie działalności grupy Orange City Boys. W związku z tym gospodarze na meczu z Widzewem zaprezentowali aż trzy oprawy. Pierwsza prezentacja przedstawiała motyw głosowania o numerze tysiąc trzysta dwanaście. Za było dwadzieścia głosów, a przeciwko tylko trzy. Nie zgodziła się policja, wojewoda i P Z P N. Następnie wynik głosowania urzeczywistnił się i przodek rozświetliły race. Druga oprawa to hasło: bez poczucia winy odpalamy w dwudzieste urodziny. Ostatnia oprawa to podziękowania za wsparcie dla wszystkich, którzy przyczyniają się do działalności ultrasów. Na sektorówce znalazła się pucha na tle stadionu Zagłębia oraz hasło: za wsparcie ludziom ukłony, dwadzieścia lat wspólnie upiększamy stadiony. Ten mecz z trybun obejrzało siedem tysięcy sześćset dziewiętnastu widzów.
W Warszawie odbywał się hit kolejki, jakim jest mecz Legii z Lechem. Na ten wyjazd Kolejorz zorganizował aż dwa specjale. Samo spotkanie odbyło się bez większych fajerwerków, a główną rolę w tym spektaklu tym razem odegrała warszawska policja. Lechici twierdzą, że mieli okazję poczuć się tak samo poniżani jak legioniści w Alkmaar. Lista zarzutów wobec smutnych panów jest bardzo długa. Wąsy podczas wnikliwej kontroli dopuszczały się między innymi zaglądania do gaci, obrażania i komentowania przyrodzenia, ściągania butów czy konfiskowania kurtek, bluz i szali. Kolejorz zakomunikował, że tego tak nie zostawi i rozpoczął działania zmierzające w kierunku wyciągnięcia odpowiedzialności za te wydarzenia. Teraz w sieci pojawiają się głosy, że takie zachowanie warszawskiej policji to przecież norma. Dajcie znać w komentarzu o swoich doświadczeniach podczas wizyt na meczach w Warszawie. Smutni panowie natomiast chwalą się sukcesem na swoich mediach społecznościowych i wrzucają propagandowe filmiki. Ostatecznie w sektorze gości przy Łazienkowskiej zameldowało się tysiąc sześćset sześćdziesięciu pięciu Lechitów i był to najliczniejszy wyjazd w tej kolejce. Przed meczem Legii z Lechem o oprawę tym razem zadbał klub i przygotował pokaz świetlny z okazji stu piątej rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości. Po wyjściu piłkarzy na murawę wszyscy wykonali cztery zwrotki Mazurka Dąbrowskiego. Ten mecz przy Łazienkowskiej oglądało łącznie dwadzieścia dziewięć tysięcy dwudziestu ośmiu widzów i był to rekord frekwencji w tym sezonie na stadionie Legii. Warto również wspomnieć, że w czwartek medaliki wspierały swoich piłkarzy w Lizbonie na meczu Ligi Europy. Na stadionie w Warszawie zameldowała się grupa kibiców z Mostaru. Legia na meczu zaprezentowała kartoniadę.
Czarne Koszule to pierwsza ekipa, która pojawiła się na stadionie gości przy Reymonta po wydarzeniach w Radłowie. Na płocie wywiesili transparent. Podążamy własną drogą, bo w tym cały sens istnienia z przekreślonym legijnym symbolem. W Bytomiu rozegrano mecz przyjaźni Polonii z Arką. Zgodowicze zaprezentowali oprawę z okazji pięćdziesięciolecia Sztamy.
Szanowni Państwo, zwracam się z apelem o zaprzestanie używania środków pirotechnicznych.
dwustu trzydziestu fanów Jagiellonii Białystok przyjechało na mecz Pucharu Polski do Rzeszowa. Resovia na tym meczu ultrasowała. Do Puław dotarło dwustu sześćdziesięciu widzewiaków. Zarówno goście, jak i gospodarze odpalili trochę piro. W Krakowie przy Kałuży obecnych było czterystu fanów Śląska Wrocław. Jako ciekawostkę dodam, że goście wygrali to spotkanie, mimo że mecz kończyli w dziewięciu. Łódź odwiedziło trzystu trzydziestu kibiców Piasta. Na żółto-czerwonych derbach w Kielcach obecnych było trzystu dziesięciu sympatyków Jagiellonii Białystok. Goście przed meczem w dwieście osób zaliczyli Marsz Niepodległości w Warszawie. Scyzory z okazji Święta Niepodległości zaprezentowały patriotyczną oprawę. czterystu górników zameldowało się na wyjeździe w Mielcu. Torcidę wspierało sześćdziesięciu ziomali z Wisłoki i dwóch z Rowu. Raków zaliczył wyjazd do Szczecina. Na stadionie Pogoni łącznie zasiadło dziewiętnaście tysięcy dwieście siedemdziesiąt siedem widzów i była to druga najwyższa frekwencja w tej kolejce. Kibice Ruchu na meczu z Radomiakiem pobili poniedziałkowy rekord frekwencji w trwającym sezonie Ekstraklasy. Na trybunach Stadionu Śląskiego stawiło się dwanaście siedmiuset osiemdziesięciu trzech widzów. W Pruszkowie w delikatnym nadkomplecie zameldowało się stu piętnastu motorowców. Z wiadomych powodów w Gdańsku zabrakło Wiślaków. Lechia przygotowała na ten mecz dwie oprawy. Pierwsza oprawa zaprezentowana została na dwóch trybunach. Składała się na nią sektorówka, kartoniada oraz hasło: Za Lechią stoimy murem. Walcząc o wyższe cele, biało-zielona rodzina, pokres życia przyjaciele. Druga oprawa to flagowisko, które utworzyło skrót P D W oraz transparent o treści. Donosicielstwo grzech ciężki, śmiertelny. Całość uzupełniła pirotechnika. Do Łęcznej dotarło sześćdziesięciu siedmiu fanów Polonii Warszawa. Stal Rzeszów w Niecieczy pojawiła się z patriotycznym transparentem. Na derbach w Katowicach zameldowało się czterystu fanów tyskiego G K S-u. Gieksa zaprezentowało oprawę z motywem Gwiezdnych Wojen i mistrzem Jodą, który słynął z wymowy polegającej na przestawianiu szyku wyrazów w zdaniu. Stąd zamiast hasła jeden jest tylko klub, który nawiązuje do przyśpiewki gospodarzy, powstał jeden tylko klub jest. Wyróżnione litery na transparencie utworzyły skrót J T K J, co z kolei było nawiązaniem do innej przyśpiewki skierowanej w stronę gości. Miedzianka ze wsparciem B K S-u pojawiła się na sektorze gości w Bielsku. Podbeskidzie zaprezentowało dwie oprawy. Do Sosnowca dotarło około czterystu arkowców, w tym dwustu pięćdziesięciu ziomali z Bytomia, którzy na mecz podróżowali tramwajem. Stomil w sto sześćdziesiąt osiem osób, w tym siedemdziesięciu lechistów i dwóch fanów Polonii Bydgoszcz odwiedził Stężycę. Dwie oprawy na meczu z Chojniczanką zaprezentowali olimpijczycy z Elbląga. Elana zaprezentowała dwuczęściową choreografię, która utworzyła hasło Biało-czerwona dusza, żółto-niebieskie serce. Karkonosze zaprezentowały patriotyczną oprawę z hasłem Za czyjeś życie, krew oraz blizny. Zawsze szacunek do ojczyzny. Patriotyczne oprawy zaprezentowali również kibice Polonii Przemyśl, Czarnych Jasło, Mazowi i Hetmana Zamość. Stilon świętował czterdziestą rocznicę powstania młyna na Stilonie. Karpaciarze ultrasowali na meczu z Unią Tarnów. Dolkan zaprezentował oprawę z przekazem. Młodym pasji zakazują, oni ciągle zaskakują. Cidry na meczu ze Szczakowianką trochę zadymiły.
Po trzynastu latach do Wąbrzeźna na mecz z tamtejszą Unią wybrało się stu trzydziestu fanów Sparty Brodnica. Na finałowy mecz w ramach rozgrywek o strefowy Puchar Polski do Ostrowitego przyjechało około dwustu łańcuchów. Gości wspierało jakieś pięć dyszek Ostrowi i około czterdziestu fanów Falubazu. Przed drugą połową cała grupa zawinęła się do Gniezna, gdzie mecz rozgrywała Ostrovia. Fani Zatoki Braniewo pożegnali swojego drugiego trenera, który niedawno odszedł z tego świata i obchodziłby pięćdziesiąte trzecie urodziny. Dąb Kębłowo ultrasował na derbach z Gromem Wolsztyn. dziesiątego listopada miało miejsce losowanie jednej ósmej finału Pucharu Polski, a wyniki widzicie właśnie na ekranie. W mediach pojawiły się informacje o kolejnych zatrzymaniach po tragicznych wydarzeniach w Radłowie. Spośród szesnastu zatrzymanych piętnaście osób trafiło do aresztu. W sumie w areszcie znajduje się na ten moment dwadzieścia osób, które miały uczestniczyć w tamtym zdarzeniu. W tym wydaniu to już wszystko. Teraz czeka nas krótka przerwa spowodowana meczami reprezentacji. A już za dwa tygodnie Lech zagra z Widzewem Łódź, ale niestety bez udziału kibiców gości. Na Widzewiakach ciąży zakaz wyjazdowy nałożony na mecz w Poznaniu. Niestety smakiem obejdą się też derby Trójmiasta, bo jak wiadomo Arka bojkotuje swoje mecze. Oprócz tego ciekawie zapowiada się mecz Legii z Wartą, ponieważ Żyleta będzie obchodziła pięćdziesiąte urodziny. Dajcie znać, na jakie wy mecze czekacie i co sądzicie o tej kolejce. Kto wytrwał do końca, niech tradycyjnie zostawi komentarz o treści piknik, a ja już się z wami żegnam i przypominam, że kto nie subskrybuje, ten z policji.